Dalej, dalej, dalej!
Nie, nie mów tak, bo mi się wyjebie, bo jeszcze powie.
Cały czas swoje.
A co?
Cały czas swoje.
Co tam, masełko, nagrywasz?
No piłkę.
Jedziesz! Telemen. Do lewego się przyczepił.
Biegaj, biegaj, Marcin!
Uderz!
Nie, nie uderzę, nie mów mu tak.
Oj tam.
Super, Marcin, super, do końca.
Oj.
Kurwa, to się stało, że nogę wsadził.
Ty. Ktoś to Leon zawodowy.
Lewy, gdzie idziesz? No to
Lewy poszedł się.
Od kiedy kręcisz?
szybko!
Lewy poszedł.
Nie wiem, gdzieś ile? Gdzieś trzydzieści sekund?
No.
A. A co?
Kurwa, w końcu, ja pierdolę. Tak, tak, co, co i bliżej.
Ten chce, żebyś z nim pogadał.
O!
Do niego może.
No dobra. O, oglądaj.
On jest ciekawy bardzo.
Dam ci autograf.
On w tym meczu strzelił siedem bramek.
Super, Seba.
Możesz się go zapytać, jaką to...
Ty, a może wywiad zrób z nim, zrób z nim.